Jeżeli odbierasz tę wiadomość, znaczy, że już nie żyję. Nie mam zbyt wiele czasu. Słyszę, że już się zbliżają. Postaram się zaplanować recenzję. Jeżeli mi się to jednak nie uda, wiedz tylko jedno. W Dead Space trzy nie nekromorfy są najstraszniejsze. Spróbuję pokazać ci, o co mi chodzi. Tak, dobrze widzieliście. To mikrotransakcje. Są wszędzie. Są...